Cześć, witam serdecznie. W dzisiejszym filmiku przychodzę do Was z recenzją dwóch produktów firmy ZIAJA. Oba produkty dostałam dzięki uprzejmości Kasi, którą serdecznie z tego miejsca pozdrawiam. Dziękuję Ci serdecznie, Kasiu. E, jeden Kasias, e, jej link do kanału znajdziecie poniżej. Przysłała mi dwa produkty. Jest to szampon, intensywne odżywianie oraz odżywka z tej samej serii. E, I co mogę powiedzieć? Zaczynamy. E, Szampon czterysta mililitrów, cena około sześć dwadzieścia, tak zerkałam na ich stronie, taka cena. Perłowy kolor, taki brzoskwiniowy. Szampon do włosów cienkich, delikatnych o skoncentrowanym działaniu odżywczym. Działanie przeczytałam, przeczytam Wam. Działa osłaniająco i kondycjonująco na strukturę włosów, zwiększa odporność na działanie czynników zewnętrznych, ułatwia rozczesywanie oraz zapobiega rozdwajaniu się końcówek. I co ja o nim sądzę? Po pierwsze, ma przepiękny zapach, przepiękny, przepięknie intensywny, o tak może, zapach e, poziomkowy, e, ale nie jest to taka prawdziwa poziomka, tylko mocno, naprawdę mocno chemiczna poziomka, e, która się utrzymuje po wymyciu włosów e, dość długo. E, co jeszcze? Czy jest naprawdę aż tak znakomity, intensywnie odżywia i tak dalej? E, rozdwajania końcówek? Ja problemu z rozdwajaniem końcówek za mocno nie mam, więc nie, nie jestem w stanie określić, czy działa on tak wspaniale. Rozczesywanie włosów na poziomie naprawdę dość średnim. Kondycjonowanie. No taki, powiem Wam szczerze, że przeciętny, zwykły szampon, dość tani, nic powalającego. O tak powiem szczerze. Ja zauważyłam wręcz, że moje włosy troszkę teraz mają jakiś problem i wypadają garściami. Nie wiem, czy to w związku z używaniem tego szamponu, czy z, nie wiem, z pogodą, bądź czymś innym. Mam nadzieję, że tylko i wyłącznie powodem jest ten szampon. Ja już go skończyłam i mam nadzieję, że moje włosy wrócą do większej normy i nie będą aż tak wypadać. E, odżywka dwieście mililitrów, cena cztery, cztery, czekajcie, cztery sześćdziesiąt pięć, tu mam ściągę. E, aktywny preparat bez spłukiwania o niskim P H. E, Skutecznie przyspiesza regenerację włosów, wzmacnia ich delikatną i, o, i osłabioną strukturę, zwiększa odporność włosów na uszkodzenia, nawilża oraz zapobiega elektryzowaniu się. Yy, Pięknie też intensywnie pachnie poziomką. Jeśli ktoś lubi taki zapach, to na pewno go będzie yy, Rajcować ten zapach. Dla mnie jest zbyt mocno chemiczny, naprawdę. Utrzymuje się dość długo, nie jest to tak długie utrzymywanie się na włosach tego zapachu, jak przy na przykład zastosowaniu American Cream Slasha bądź ze Scandic Plus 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 maski kokosowej. Jednak jest, jest intensywny i, i trzyma się na włosach ten zapach. Aż tak mocno i tak fajnie się po nim włosy nie rozplątują, nie rozczesują, więc nie jest to zachwycający produkt. Nie elektryzują się włosy, tak, to racja. Może tam regenerują osłabione włosy, uszkodzone i tak dalej. Ja niestety nie zauważyłam naprawdę po obu produktach jakiejś rewelacyjnej, rewelacyjnego zachowania moich włosów. Nie jest źle, nie podrażniły mnie, nie podrażniły mojej skóry, nie dostałam żadnego łupieżu, żadnego uczulenia. Dość sympatycznie na lato nawet pachną, więc nawet ten zapach chemiczny jakoś ujdzie w tłoku. Dość, są, są dość tanie, więc no przeciętność, tak bym nazwała. Nie jest źle, ale nie jest też wyśmienicie. Radzę spróbować za taką cenę, więc można spróbować i, i nie żałować, tak powiem. Szampon mi się skończył, odżywkę jeszcze zostało. Wydaje mi się, że powinno to starczyć i równo się zużyć. U mnie jednak się takie rzeczy nie zużywają równo. Czy polecam? No, tak jak mówiłam, za taką cenę to warto spróbować. Na pewno nie będziecie żałować. Nie jest, nie jest to naprawdę porywający produkt, jest kompletnie przeciętny. Jedynie co zwraca uwagę, to ten kolor butelki i, i zapach intensywny. Czy do niego powrócę? Chyba nie, raczej, raczej nie. Raczej zdecydowanie, no chyba że nie będę, że tak powiem, miała możliwości finansowej yy, na jakieś droższe szampony i odżywki. Yy, bądź będę chciała właśnie powrócić do tego zapachu. Jeśli ktoś lubi taki zapach, to na pewno będzie szczęśliwy. Dobra, to tyle. Mała, krótka recenzja takich dwóch sobie o produktów. Ściskam, pozdrawiam i do zobaczenia niebawem. Pa!